Siemaneczko, z tej strony Frontside. Witam was ponownie w moim garażu. Dzisiaj popowiadam wam trochę na temat umiejętności, które mogą być dodawane do waszej załogi, której wasi załoganci mogą się uczyć, gdy osiągną tutaj sto procent. Akurat ja mam załogę przekładaną z innego czołgu, tak więc tutaj spadł, spadła im umiejętność podstawowa, ale mają już dodatkowe skille, przynajmniej pięciu z nich. No więc, zaczynając od samego początku, nasz dowódca. Każdy z naszej załogi ma tutaj do wyboru cztery umiejętności wspólne oraz parę swoich własnych. Umiejętności wspólne to mamy tak, naprawę, która zwiększa nam przy szybkość naprawy naszych modułów. I liczy się tego średni poziom całej załogi, czyli jeżeli każdy ma i każdy ma na inny procent, to jest wyliczana średnia z tego i o tyle właśnie nam przyspiesza naszą naprawę. Dalej, mamy kamuflaż, który tam zmniejsza naszą widoczność, zmniejsza szansę, że zostaniemy wykryci przez inne czołgi. Tak samo jak tutaj przy naprawie liczy się średnia wartość całej załogi. Gaszenie pożaru, czyli zwiększa szansę na to, że ugasimy pożar, że sam zgaśnie. Że nie, zasadniczo, że też nie zostaniemy podpaleni, o tak. Liczy się średni poziom całej załogi, tak jak w przypadku tych mm, poprzednich. Towarzysze broni. Towarzysze broni, gdy mamy skill na sto procent, daje nam plus pięć procent, tak, plus pięć procent tutaj podstawowych umiejętności naszej załogi, czyli jeżeli z dowódcą to mamy sto dziesięć przykładowo, jeżeli mamy na sto procent, to sobie będziemy mieli sto piętnaście. I teraz te trzy skille, które wam powiedziałem wcześniej, umiejętności, działają od pierwszego procentu. Jak tylko osiągniemy tutaj sto procent, dodamy im umiejętność, to te umiejętności działają od razu, a ta dopiero po osiągnięciu stu procent. Dlatego, gdy yy, właśnie pojawi nam tutaj się taki plusik, klikniemy na dodanie skilli, nie wybierajmy umiejętności, które działają po tym, jak wszyscy członkowie załogi osiągną sto procent. Bo po prostu będziemy tracili cały ten czas, żeby dobić sto procent naszej umiejętności. Yy, będą po prostu one mm, niewykorzystywane, bo damy sobie towarzyszy i sto procent całe będą, nie będziemy mieli żadnego bonusu z tego tytułu. Jeżeli dodamy którymś z tych trzech, to wtedy od samego początku przyspieszy nam naprawę, będziemy mieli lepszy kamuflaż, tudzież szybciej ugasi nam się pożar, nie będziemy się tyle palili bez użycia gaśnicy.
E, dalej. Każda, jak już mówiłem, każda, no, każdy załogant ma swoje dodatkowe skille, które także mają działanie albo po stu procentach osiągnięciu, mm, albo od początku. I tutaj od samej góry mentor. Dodaje dodatkowe punkty doświadczenia całej załodze, za wyjątkiem dowódcy. Jeżeli chcemy dodać coś innego, a nie coś z tych trzech skilli, warto dać na początek mentora. Wtedy tutaj umiejętności pozostałych naszych załogantów zwiększają się, mm, rosną szybciej. Dostajemy więcej doświadczenia za bitwę do umiejętności. Bardzo fajna rzecz, jeżeli y, żadna z tych opcji nas tutaj nie interesuje, z tych trzech. Są na innych y, załogantach także ciekawe y, umiejętności, które działają od samego początku, więc mentor nie jest takim złym wyborem, żeby szybciej właśnie nabić tutaj dodatkowe umiejętności. Y, dalej zwiad. Zwiększa maksymalnie zasięg pola widzenia. Efekt potęguje się wraz ze wzrostem poziomu umiejętności, czyli jak widać ta umiejętność działa od samego początku. Jednakże, na co to się może przydać? Na pewno nie na ciężkie czołgi. My jesteśmy od tego, żeby zabijać, żeby przyjmować ostrzał, a nie od tego, żeby świecić. Można to dodać później, jak już mamy tutaj większą ilość właśnie tych umiejętności. Jeszcze dodam, że możemy mieć tutaj tyle skilli, ile mamy tu. Czyli nie ma jakiegoś tam ograniczenia do trzech, czterech. Możemy dodawać, aż nam się tutaj skończą. Czyli załoga na, na końcu, gdy już naprawdę pojedziemy od pierwszego tieru do dziesiątego, będzie naprawdę, naprawdę dobra. Będzie dawała wielką przewagę. Tak jak mówię, na ciężkie czołgi się nie opłaca tego dawać. Na medy, no, według mnie <clears throat> lepiej tutaj kupić coś, żeby zwiększyć nasz zasięg widzenia, niż y, zajmować slot, jako że te skille wcale tak szybko nie rosną. Tak szybko ich się nie wbija, więc można dać później, gdy już będziemy mieli zrobione inne ciekawsze rzeczy stąd. <clears throat> Dalej, wszechstronność. Pozwala dowódcy na osiągnięcie mistrzostwa w każdej kwalifikacji i zastępowanie rannych czołgistów. Czyli jeżeli zginie nam powiedzmy kierowca, dowódca może zastąpić jego miejsce, co zmniejszy tam ten minusik, który dostaje, dostajemy, gdy któryś z naszych załogantów umrze, zginie, będzie ranny. Jest to nawet nie taka głupia umiejętność, jednakże jeżeli ktoś je, mamy rannego jednego załoganta, zawsze możemy go uleczyć apteczką. Jeżeli mamy rannych trzech, to nasz dowódca, siadając za trzy osoby, i tak nie będzie na tyle dobry, żeby całkowicie zlikwidować ten bonus, a mała poprawa zasadniczo no, dużo nam nie da. Jeżeli zginie nam celowniczy, nasz celownik jest bardzo zjechany, zginie nam przy, przy okazji dwóch innych, to ten celownik niewiele mniej się zmniejszy, więc na początek tak, żebym tego nie polecał. Później, oczywiście, czemu nie, zawsze może się przydać. Jednakże dalej mamy ciekawszy, ciekawszą rzecz do zrobienia.
Orle oko pozwala dowódcy na ocenę krytycznych uszkodzeń wskazywanych pojazdów. Czyli jeżeli ktoś ma rozwalony silnik, armatę, wolniej obraca mu się wieża, warto to wiedzieć. Powiedzmy, jeżeli jedziemy medem i chcemy objeżdżać kogoś, kto ma w miarę szybko obraca wieżą i strzeć przykładowo. Warto wiedzieć, czy ta wieża jest uszkodzona, czy silnik ma uszkodzony, bo wiadomo, jak czołg obraca wieżę i do tego sam w siebie wokół własnej osi, żeby nas dogonić, to szybciej to zrobić, niż jakby tylko wieżyczką obracał. Też bardzo przydatna umiejętność. Według mnie z tych tutaj jedna z lepszych. Ale jako pierwsza zasadniczo działa po osiągnięciu stu procent, też trzeba dodać, więc można to dać, jednak nie jest to też jakoś bardzo yy, niezbędne. Można spokojnie poczekać z tym do drugiego, trzeciego e, skilla. I szósty zmysł. To jest mm, według mnie najlepszy tutaj atut y, dowódcy. Pozwala dowódcy na określenie, że jego pojazd został wykryty przez y, przeciwnika. I <clears throat> jak to działa? Jeżeli stoimy gdzieś w krzaku, ktoś nas zauważy, tutaj na ekranie pojawi nam się żaróweczka, że zostaliśmy wykryci. Pozwala nam to uciec przed otrzymaniem jakichś obrażeń. Pozwala nam to schować się lepiej. Od razu jak zobaczymy lampkę, rozglądamy się, kto nas wyspotował. Wtedy jest możliwe, że nie zostaniemy zajechani z boku, z tyłu, bo zdążymy się do takiej osoby odwrócić i zrykoszetować strzał, tudzież oddać strzał za strzał. Świetne, to jest niezbędna rzecz na każdego e, skauta. Jeżeli skautuje pasywnie, jeżeli stoi gdzieś w krzaku i nagle zaświeci mu się żarówka, aha, ktoś mnie widzi, trzeba uciekać. Na meda tak samo, med ma różne zastosowania, można objeżdżać, można niektórymi medami e, oczywiście kampić. E, świetne na te deki, e, żeby, żebyśmy wiedzieli, co mamy zrobić. Na artylerię także, jeżeli arta zostanie wyświecona, no to wiadomo, że kończy to się prawdopodobnie e, oberwaniem od drugiej arty, więc warto wiedzieć, żeby zacząć się chociaż ruszać, żeby ciężej było w nas trafić, schować się, czy cokolwiek innego. Tak więc nawet na ciężkich czołgach może się przydać. E, najlepsza umiejętność ze wszystkich umiejętności dowódcy. Jednakże działa po osiągnięciu stu procent, dlatego wcześniej polecam właśnie dać mentora, kamuflaż, naprawę, gaszenie pożaru. No, jeżeli ktoś się bardzo pali, bardzo często, to czemu by nie? A gdy osiągniemy sto procent, warto zmienić na szósty zmysł. No to by było na tyle tych umiejętności, jeżeli chodzi o dowódcę. Następnego mamy celowniczego. Nasz celowniczy. Wiadomo, cztery podstawowe yy, umiejętności. Dodajmy, że towarzysze broni działają, jeżeli każdy z naszej załogi posiada towarzyszy broni. Jeżeli jeden tylko posiada, wtedy ta umiejętność nie działa.
Przechodząc do jego skilli głównych, wyznaczony cel. Sprawia, że pojazdy prze- przeciwnika są widoczne przez dwie sekundy dłużej. No, nie jest to głupie, jednakże nie jest to rzecz niezbędna. Jeżeli jesteśmy pasywnym scoutem, to tak czy siak prawdopodobnie, jeżeli kogoś wykry-, wykryjemy, będziemy go widzieli. Chyba że naprawdę ktoś ma dobry kamuflaż, te dwie sekundy dłużej, no to równie dobrze można strzelać w ciemno. I tak samo mamy szansę, że trafimy kogoś, nawet jeżeli nam zniknie, to dalej prawdopodobnie w tamtym miejscu albo gdzieś niedaleko stoi. Później jak najbardziej można dodać. Na początek nie ma, nie ma takiego parcia na to. I atut działa po osiągnięciu stu procent, czyli nie nadaje się jako pierwszy, no, no, na, jako pierwszy skill, gdy zaczynamy go robić. Zbrojmistrz. Umiejętność poprawia celność uszkodzonego działa. Hmm. Ciekawa umiejętność, jednakże jeżeli mamy rozwalone działo, to prawdopodobnie naprawimy. Jeżeli mamy drugie, drugi raz nam uszkodzą działo, no to cóż, nie używałem tego nigdy, nie wiem, na ile poprawia to mm, efektywność naszego działa, gdy jest uszkodzone. E, działa od samego początku. Jest ciekawą umiejętnością, tylko ile razy dochodzi do momentu, gdy mamy uszkodzone dwa razy działo w ciągu jednej bitwy, albo uszkodzone działo, gdy już mamy zużyty mały zestaw naprawczy. No zdarza się to, ale nie na tyle często, żeby był to nasz główny pierwszy atut, główna pierwsza umiejętność. Jest to strasznie sytuacyjne. Naprawdę przyda się, ale nie zawsze. Więc lepiej dać w coś, co będzie działało nam zawsze. Naprawa, kamuflaż, towarzysze broni. E, działa od samego początku, więc jeżeli ktoś naprawdę ma problemy z tym działem, nieważne gdzie dostanie, to działo pada, zostaje niszczone, warto zainwestować. To już jest kwestią tego, jak nam się gra, jak często dochodzi do takiej sytuacji. Snajper. Zwiększa szanse na krytyczne trafienie w moduł lub czołgistę przeciwnika. E, ciekawa umiejętność. Częściej możemy trafić w magazyn amunicji, co może spowodować wybuchem czołgu przeciwnika. Możemy zabić kierowcę, możemy zniszczyć wieżyczkę, żeby się nie odwracała, zablokować. Na pewno przydatna umiejętność. Działa po osiągnięciu stu procent. I według mnie tutaj mamy jeszcze lepszą według mnie umiejętność, więc tuż za tym i za towarzyszami broni, jeżeli ktoś jedzie powiedzmy scoutem kamuflażem, który jest bardzo przydatny, jest to druga ciekawa umiejętność z tych czterech. I według mnie najlepsza tutaj umiejętność naszego celowniczego, strzał z biodra. Umiejętność zwiększa celność podczas obrotu wieży. Jeśli posiadają dwóch celowniczych, dana jest pod uwagę ta tylko o wyższym poziomie. Więc jeżeli jedziemy sobie medem, objeżdżamy kogoś, będziemy mieli celniejsze działo. Działa to na zasadzie podobnej jak tutaj mieliśmy yy, stabilizator pionowy.
Jeżeli się to połączy, to naprawdę nasz celownik podczas jazdy praktycznie nie będzie się rozbiegał. Będzie taki sam, jak gdybyśmy zatrzymali się i chcieli oddać strzał. Więc na medy, skauty, bardzo fajna umiejętność. Tak samo na tedeki. Co prawda nie ma wieżyczek tedek, ale sądzę, że tak samo będzie to działało przy obrocie yy, działem, yy, ruszaniem działem. Więc w to warto inwestować, je-, jeżeli chodzi o te cztery skille. Naprawdę najlepsza umiejętność. Yy, dalej. Mamy kierowcę mechanika. Yy, co on posiada? Wiadomo, cztery podstawowe skille. I dalej. Kontrolowanie uderzenia. Zmniejsza uszkodzenia własne odnie-, odnoś-, od-, <laughs> Jezus, odniesione na skutek taranowania i zwiększa uszkodzenia przeciwnika wywołane przez jego staranowanie. Jeżeli mamy ciężki czołg, tak jak w przypadku tutaj, yy, osłony, gdzie ona jest, gdzie ona jest, duża osłona przeciwodłamkowa, yy, zwiększa nam uszkodzenia, jakie zadamy poprzez taranowanie. Bardzo fajna umiejętność na czołgi ciężkie, yy, niezbędna na K V pięć, który waży dokładnie ile? Nasz K V pięć waży sto ton, tak więc jeżeli stanujemy, staranujemy kogoś z osłoną, tutaj w ogóle z osłona daje pięćdziesiąt procent. Mm, jeżeli połączymy to z, właśnie z osłoną, kontrolowanie uderzenia, możemy zadać naprawdę wielkie obrażenia komuś, sami nie odnosząc praktycznie żadnych. Ciekawe jest to, że umiejętność działa tylko gdy jedziemy. Jeżeli ktoś nas taranuje, to kontrolowanie uderzenia nie zadziała. I tak samo nie zadziała, jeżeli chodzi o sojuszników. Yy, więc sojusznika, jeżeli staranujemy, nie odniesie większych obrażeń właśnie z powodu tego skilla. Mówię, no jak na ciężkie czołgi bardzo ciekawa umiejętność. Na medy totalnie według mnie nieopłacalna, bo no, ktoś, kto taranuje medami, to naprawdę musi mieć nieźle pokręcone w bani. Yy, skauty w ogóle z tego nie skorzystają. Chyba że będą artylerię taranować, ale to się też mija z celem. Dalej. Jazda terenowa. Zmniejsza opór gruntu podczas jazdy po terenie miękkim i średnio miękkim. Ciekawa umiejętność, działa od samego początku. Kontrolowanie uderzenia także. Yy, dzięki temu będziemy mogli szybciej się rozpędzić. Powierzchnia, po której będziemy jeździli, nie będzie stawiała nam oporu. Szyb-, szybciej będziemy się rozpędzali. Fajna rzecz na yy, medy, na skauty. Yy, bardzo przydatna. Dalej, gładka jazda. Umiejętność zwiększa celność podczas strzelania w ruchu. I tu znowu mamy rzecz, którą możemy połączyć z umiejętnością, o którą wcześniej mówiłem, i tak samo stabilizatorem pionowym. Z tym to już w ogóle naprawdę będziemy mogli strzelać w podzespoły innych czołgów, będąc w ruchu. Więc naprawdę opłaca się dać na, jak już mówiłem, medy, skauty.
Yy, też bardzo ciekawa, te dwie obie są ciekawymi umiejętnościami. Czystość i porządek. Yy, czystość i porządek. A to zmniejszające szanse na zapalenie się silnika dzięki zmniejszeniu prawdopodobieństwa wycieku benzyny lub oleju. Jeżeli ktoś ma problem z paleniem, czystość i porządek dajemy, nie musimy wtedy dodawać tutaj, yy, co tu było, yy, napełnienie zbiorników C O dwa. Yy, rzadziej będziemy się palili. Mm, bardzo fajna umiejętność, Boże, cały czas fajna, powtarzam. Bardzo ciekawa umiejętność na niemieckie czołgi, które mają straszliwe problemy z paleniem, oraz radziecki T trzydzieści trzy, który także pali się tylko przy naj-, jak tylko może, tak się pod-, mm, zaczyna palić. Tak więc sytuacyjne na niektóre czołgi mm, bardzo się przydaje. Hamowanie sprzęgłem to jest następna bardzo, e, ciekawa umiejętność. Umiejętność zwiększa prędkość obrotu pojazdu. Czyli, e, no, jeżeli mamy powiedzmy T D K, który się wolno obraca, hamowanie sprzęgłem z, dzięki temu skillowi obraca się będzie szybciej. E, ciekawa jest to też umiejętność dla scoutów, medów. Możemy się szybciej obracać, możemy lepiej objeżdżać przeciwnika. Na ciężkie czołgi także, jeżeli mamy wielkiego kolosa typu Maus, esetka, zawsze przyspieszy nam to trochę, e, szybkość naszego obrotu. Może nam to uratować, jakby nie było, cztery nasze litery, gdy zdążymy się odwrócić i oddać strzał w momencie, gdy ktoś nadjeżdża z boku. Mm, więc no polecam, polecam naprawdę dla każdego rodzaju czołgów. E, dalej, mieliśmy kierowcę mechanika, to teraz mamy radiooperatora. Nasz radiooperator, jak wiadomo, cztery podstawowe i cztery własne skille. Rozeznaje w sytuacji umiejętność zwiększa zasięg pola widzenia. E, cóż, nie wiem, szczerze mówiąc, na ile zwiększa to. Działa od początku i zwiększa się wraz ze wzrostem umiejętności, jednakże jak już opisywałem tutaj wcześniej, mamy tutaj dwie ciekawe opcje dla pasywnego i aktywnego skauta, także dla innych czołgów. E, może się to przydać na T D ki, żeby zwiększyć zasięg pola widzenia. E, jednakże jakoś tak, nie wiem, nie mam parcia na tego skilla, jakoś nie wydaje mi się tutaj niezbędny. Żądza zemsty. Jeśli op-, e, radiooperator przed zniszczeniem swojego pojazdu pozwala mu na raportowanie pozycji przeci-, przeciwnika przez dwie sekundy dłużej. Jako ostatni można dać. Nie ma w tym, w tej umiejętności zasadniczo nic ciekawego. Jeżeli zniszczymy, zostanie zniszczony nasz pojazd, a nasz radiooperator przeżyje, to dwa, dwie sekundy dłużej będzie widoczny przeciwnik, który nas tam zniszczył bodajże. Więc, no, jako ostatni można dać. Wcześniej naprawdę nie ma sensu. Wzmacnianie sygnału. Zwiększa zasięg naszego sygnału. Wiadomo, możemy, y, widzimy dalej. Szybciej możemy wykryć przeciwników. I widzimy dalej naszych kompanów na dalszej odległości. Całkiem ciekawa umiejętność. Stacja przekaźnikowa, jeżeli to zwiększało, wzmocnienie sygnału zwiększało nam zasięg sygnału, tak stacja przekaźnikowa zwiększa zasięg sygnałów naszych sojuszników.
Yy, więc nasi sojusznicy dzięki temu mogą zobaczyć czołg, który stoi gdzieś przed nami i mogą do niego strzelać w momencie, gdy, gdy bez tego mogli po prostu mieć za krótki zasięg widzenia, żeby go, e, zasięg sygnału, żeby go mm, zobaczyć. Ciekawe. Pasywny scout jak najbardziej aktywny scout, też czemu nie. E, bardzo ciekawa umiejętność. Jeżeli chodzi o te cztery, według mnie te dwie byłyby tutaj najbardziej mm, jakoś naj-, najciekawsze, z czego ja bym się kierował co do tych na początek. Bo no nie są aż tak bardzo potrzebne. No mówię, te dwie są dosyć ciekawe z tych. Radiooperator. To był, teraz będziemy mieli ładowniczego. Tutaj mam dwóch ładowniczego, ładowniczych, więc opiszę tylko jednego. A nie tu. Wiadomo, cztery podstawowe. No, na czym ja patrzę? A, K V pięć. Coś porypałem. No, a jest dobrze ładowniczy. E, no. Nasz ładowniczy ma tak. Trzy podstawowe i trzy swoje. Intuicja. Podczas przełączania się między różnymi rodzajami pocisków zwiększa się szansa na to, że właściwy pocisk zostanie już załadowany. Czyli powiedzmy chcemy ze zwykłego pocisku zmienić na złoty, bo widzimy coś ciężkiego. Jeżeli klikniemy tą dwójeczkę, dwa razy wciśniemy, zmieni nam się pocisk, być może on już jest załadowany. To znaczy nie będziemy musieli ładować go od nowa. E, później, czemu nie? Może się to przydać, jednakże nie wiem jak. Ja tak często amunicji nie przełączam między jedną i drugą. Z odłamka, z odłamków korzystam tylko wtedy, gdy zbijam kapa, tak więc mm, gdy już podjeżdżam do kapa, ładuję go wcześniej. E, złota praktycznie nie używam, naprawdę rzadko, więc jakoś na tego tutaj, na tą umiejętność także się nie czaję. Dla mnie jest taka, no średnia, później czemu nie, jednak na początku nie ma sensu. Desperat. Przyspiesza działa, działa, ładowanie działa, jeśli nasz pojazd ma mniej niż dziesięć procent wytrzymałości. To jest tak jak z jedną poprzednią, którą tam omawiałem, to jest ciekawa umiejętność, jednak strasznie sytuacyjna. Bo jeżeli mamy poniżej dziesięciu procent wytrzymałości, fakt, możemy dzięki temu przeżyć, możemy dzięki temu zabić kogoś szybciej, możemy dzięki temu wygrać grę, gdy zostanie jeden na jednego i mamy mało życia. E, jednakże jeżeli mamy dziesięć procent wytrzymałości, e, to w większości przypadków jesteśmy na strzała, więc mówię, strasznie sytuacyjne. Ciekawa umiejętność według mnie. Wydaje się naprawdę ciekawa. I to jest zależne od tego, jak często dostajemy baty na polu bitwy. Mówię, warto to mieć jednak, według mnie. Naprawdę warto to mieć, żeby w razie gdy już powstanie, będzie taka sytuacja, żebyśmy mieli tą przewagę. Ehm, dalej. Następny tutaj nasz, następna umiejętność to jest bezpieczne magazynowanie. Najlepsza według mnie tutaj. A to zwiększa odporność magazynu amunicji. Pociski nie stykają się ze sobą. E, czyli e, gdy zostaniemy w magazynie amunicji, mamy zmniejszoną szansę na to, że magazyn nam wybuchnie.
E, czyli nie dostaniemy tego blow-upa, nie zginiemy poprzez wysadzenie naszego pocisku. Ciekawa, naprawdę ciekawa umiejętność, e, warta e, dawania jej właśnie na ładowniczym. Działa po osiągnięciu stu procent, jeżeli zrobimy sobie tutaj, jak ja tutaj właśnie naprawę. Zmieniamy, bo te umiejętności oczywiście można kasować, jak widać. Zmieniamy sobie na bezpieczne magazynowanie i wtedy możemy jechać bezpiecznie o to, że nie wybuchniemy. To by było chyba tyle na temat umiejętności. Ja na początku, jak już mówiłem, polecam jako pierwsze na czołgi ciężkie, na medy może nie, ale artylerię dawać, naprawę na artykamuflaż. Później ja zazwyczaj robię, że zmieniam na towarzyszy broni, na skautach daję y, oczywiście lampkę, żeby nam się zaświeciła, gdy zostają wykryci. Y, hamowanie sprzęgłem można dać. Naprawdę trzeba dobierać skille pod nasze czołgi. Mm, są tutaj, jak mówię, lepsze i gorsze umiejętności, które warto dać na początku, które warto dać później. Ale to już musicie rozeznać się sami, czego wam brakuje, czego brakuje wasze, czego brakuje waszemu czołgowi. I to by było chyba na tyle. Mam nadzieję, że trochę się dowiedzieliście z tego poradnika. Wiem, że czytać każdy potrafi, coś tam ktoś nam zarzucił. Jednakże warto to omówić, co jest lepsze, co nie. Tak więc dziękuję i zapraszam do następnego poradnika World of Tanks. Do zobaczenia na polu walki.